Ksiądz Krzysztof Pazio, marianin, misjonarz z Kamerunu. Na misjach pracuje od siedemnastu lat. Jednym z takich głębokich doświadczeń działania Pana Boga, działania Ducha Świętego dla mnie w mojej posłudze misyjnej był taki moment, kiedy młodzi ludzie z mojej misji w Minkama, misji świętego Jana Pawła drugiego, przyszli z prośbą, żeby zorganizować taką pogłębioną formację biblijną. Jest to rejon, gdzie dość często pojawiają się świadkowie Jehowy czy przedstawiciele innych sekt i wtedy nasi wierni mają problem z odpowiadaniem na ich różnego rodzaju pytania, kwestie, nie mają dobrej znajomości Słowa Bożego. Dlatego właśnie młodzi zwrócili się o to, żeby zorganizować taki kurs biblijny. Dzięki Stowarzyszeniu Pomocników Mariańskich udało nam się zakupić sto sześćdziesiąt egzemplarzy Biblii Jerozolimskiej i przez wakacje pracowaliśmy z młodzieżą, aby właśnie przybliżyć im znajomość Biblii, znajomość Słowa Bożego, żeby umieli, tak jak mówi święty Paweł, uzasadnić tą nadzieję, która jest w nich, żeby te osoby, które przychodzą, posługując się Biblią po to, żeby wprowadzić ich w błąd, nie miały takiego wpływu na nich, żeby oni potrafili z nimi dyskutować i bronić, bronić swoje, swojej wiary. I to wydarzenie właśnie dla mnie było takim szczególnym działaniem Pana Boga, bo zazwyczaj ludzie na misjach przychodzą prosząc, prosić o wsparcie materialne, o pomoc w leczeniu, o pomoc w szkole. Natomiast tutaj była konkretna duchowa prośba o duchową pomoc właśnie w tym, żeby nie zagubić swojej wiary, a wręcz przeciwnie, tą wiarę pogłębiać.